Cześć, jestem Kaz i witam was w kolejnym odcinku DeathSpank. Zaczynamy w miejscu, w którym skończyliśmy tak naprawdę, chociaż to nie jest to, co wolałbym widzieć. A dlatego, że wolałbym widzieć tą złotą skrzynię, którą widzieliśmy na końcu poprzedniego odcinka, a po którą nawet teraz się wybiorę, dlatego że fajnie by było ją sobie zgarnąć, jeżeli mam klucz. <laughs> Nie mam klucza. No, może mam, zobaczymy. Tam jest ta złota skrzynia, okej. Bardzo dużo obrażenia. Ty masz pełne, ty masz, wy macie w ogóle pełne życie, okej. Zrobimy tak. Dostałeś strzała! I wypadła ci pizza. Okej. Nie dam się. Dobra, zgarniamy swoje złoto. Nie mam, no. Dobra. To lecimy w miejsce, do którego tak naprawdę średnio bym chciał się udawać bez lepszej broni dystansowej, natomiast niestety nie za bardzo mam co zrobić w tym momencie, bo taka broń mi po prostu nie poleciała nigdzie. A, albo ją sprzedałem najzwyczajniej w świecie, bo tak też oczywiście mogło się zdarzyć. A wiadomo. Czekajcie, mam jeszcze notatki. Jedną mam notatkę, okej. To lecimy do Outhouse, lecimy do a, tu, Demon Trail. Bodajże tu powinno być wejście. Tak, ale tu jeszcze te są, okej. Zaraz zobaczymy, może mam jakiś ekwipunek, który jest yy, na fire. Nie. Załóż jak najlepszy. Dobra, wiecie co? Um, nie będę miał jak walczyć, nie? Z pełnym ekwipunkiem. Okej, może być tak. Ile ty zadajesz obrażeń? czterysta dwadzieścia pięć, co? Ale masz lodowe obrażenia. No właśnie, to będzie... To będzie dobre. Dlatego, że będę zadawał... A w ogóle wy macie małe poziomy, dobra. Beka wa- z was. Lejemy. Wszystkie na hita, jeszcze dzięki temu, że mamy lodową broń, to te obrażenia są zwiększone, także bardzo, bardzo dobrze, okej. Czy ja to oddałem? O, bo w ogóle ja nie tu wszedłem. Dlatego takie papierowe one były. Oj, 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 oj. Nie ten outhouse. Znaczy, nie ten Demon Trail. Są bla, bla, bla. Pack Mule.
I stąd w prawo, w prawo i w dół. Tam, tam do tamtej jaskini, tam moby mają chyba czternasty poziom, coś takiego. A nie kupuję lodów, yy, dlatego że to, to już nie będą mnie poprawnie leczyły, to już jest trochę za mało. szesnasty poziom to jest, wiecie, to już coś znaczy, nie? Okej. Okej. Okay. Tam Ogreland, tam teoretycznie chyba też coś powinno być, chociaż no... O! Też sobie zgarnę. Na was to beka z was. Uleczę się. W międzyczasie Demon Mine. Tu by się przydał outhouse, wiecie? Taki jakiś mały outhouse'ik, który sprawiłby, że nie musiałbym nie wiadomo dokąd zasuwać. Okej. Blue Liver. Cofamy. Zobaczymy, jak mi pójdzie bez kuszy. A wy na strzała. To beka z was. Z tego też będziecie padać na strzała? Nie. No ale obrażenia chociaż jakieś są sensowne. W sensie jestem w stanie walczyć uciekając w jakiś tam sposób. Z tobą to nie, ale... Dobra. O nie! Dwunasty poziom! Czy ty będziesz jeszcze się wysadzał przy mnie? No mam nadzieję, że to nie są nie wiadomo jak duże obrażenia. O, i piwko jeszcze wpadło. Teraz w ogóle będzie leczenie. Pizza, piwo, wszystko mamy. Wszystko pod ręką. Okej. Okej. No, to obrażenia od wybuchów będą bolały. Okej. Zgarniamy bucik. Dobra. Poczekamy na pełne leczenie. Ty nie. Znaczy, tam z tyłu jest mobek, którego chciałbym skosić za pomocą prawdopodobnie łuku. Jeżeli ma poziom jedenasty, jeżeli ma dwunasty, no to gorzej. Okej. Wiecie co? Jak ja się od nich odsuwam w trakcie wybuchu, to tych obrażeń jakoś tam bardzo dużo nie dostaję, więc to też jest sposób jakiś.
Na unikanie tych obrażeń. Undead Resistance. Pyk. Dobra. Kolejna laga. Teraz tak. O, dołem. Dołem, dlatego że... Nie dołem? To którędy jestem? A, tu i dobra, do góry i dopiero w dół. A potrzebuję sobie odblokować oczywiście przejście, do tego są potrzebne odpowiednie lagi. Cyk. O, za blisko stałem. Wpadło obrażenia. Okej. Buciki oczywiście prowadzą nas do góry, natomiast my musimy udać się w dół bardziej. Jest kolejna skrzynia, co i w skrzyni piwko. Piwko, piwerko i trochę złota. Do końca, do końca. Korzystajmy z jedzenia. Nie wyrzucajmy. Dobra, dwunasty poziom. Najgorzej to walczyć z przeciwnikami, którzy są gdzieś u dołu ekranu, bo najgorzej ich widać. Dobra, jeszcze. Okej. Okej. No, gdzie dźwignia? Coś mam wrażenie, że coś ominąłem. Nie, dobrze idę. Dobra, wejdziemy tu, tu jest skrzyneczka. Otwieramy. Kolejne piwo. Dobrze, no nie mamy czym się leczyć. Krycior. Trochę z H P spływamy. Ostatnie trzy moby, skrzynia. Okej. Teraz skrzynka z piwem. I tu powinna być jeszcze dźwignia właśnie. A, daj, dajmy mu pomyśleć nad tym, jak przekręcić i przesunąć dźwignię i cofamy się. Teraz ta długa droga powrotna mm, wokół całego, wokół te, tej całej tutaj góry. Nie można tego zniszczyć? Nie, szkoda.
Tu, teraz w lewo i kawałek będzie do góry. Okej. No, dobra, wróciliśmy. Podnosimy klapeczka, bucika. Zgubę. Dwunasty, dwunasty lewy but. Pewnie inne dziecko chodziło tylko w prawych. No dawaj, dawaj. Mm. Pechowy trzynasty. Czternasty już, okej, czyli pechową już prze-, przebiliśmy liczbę. Teraz tak, w lewo idzie się dalej, natomiast my musimy najpierw udać się w prawo po dźwignię, żółtą dźwignię, którą już było przez chwilę widać. Okej. Wracając się uleczę, ale przesuniemy najpierw tu i leczonko. Myślę też, czy nie mam jakiegoś czaru przypadkiem, który mógłbym może wykorzystać w dobrym celu pozbycia się kilku przeciwników. Okej. Immune, one są w ogóle odporne na obrażenia od ognia i na wybuchy. Okej. Nie, nie, nie cofa. No, jeszcze się uleczył. Pyk, pyk. Dobra, slipper. Left shoe, dokładniej. Skrzynia. I teraz do góry. O, na jedenastym poziomie. Zgardałem tylko niepotrzebnie obrażenia. Dobra. Podamy. Och, na tych to ja krytyki mogę z chęcią przyjmować. Będę bardzo chętnie je przytulał. Okej. Tu nic. Dobra. Zanim podejdziemy leczenie. <clears throat> Nani.
Demonic child caregiver, please, you have to help me. This isn't what I expected. I need
A dobra, no to on będzie sobie po prostu rezygnował z rozmowy. Okej.
you. I'm here to rescue that orphan thing.
Please, you don't understand.
I understand everything.
Other demons think she's a selfish abomination.
What seems to be the problem? I'm a little confused.
Your one call instructed us to capture this thing. It seems so easy, an innocent creature to enslave.
That does seem easy.
But she's a little terror.
Nie może być.
Bring the orphan ogre, and no one will get...
You don't understand. We have a contract. The only escape course is death. You have to kill me. Oh, good. I don't want the other demons to know.
Okej. Dobra. Ona jakoś tam ba- bardzo mocno nie bije. My bijemy z... To nie, od... nie odchodź, nie odchodź, nie odchodź. Dobra, teraz musimy się wyleczyć. O jedzenie. Dobra, wiecie co? Zużyjemy potę. Pota będzie lepsza pod tym względem. Wolałbym oczywiście... O, mam... Ja mam jeszcze jakieś inne poty w ekwipunku. Mam, okej, okej. Wiecie co? Tak. Tak. Tak, okej. Zgarniamy i idziemy do
Greetings, little...
biednego dziecka.
I'm not supposed to talk to strangers.
I'm not a stranger. I'm... Now get in the bag.
No, I don't wanna.
But you have to get into my bag. I'm rescuing you.
Aren't you supposed to give me candy?
Oczywiście, żeby nie było, to normalne, że jak się ratuje dzieci, to się je pakuje do worka. Tak? Więc nie możemy tu obwiniać biednego Deathspanka o takie zachowanie.
Do you want some candy, little girl?
Yes, please. Do you have a lollipop?
Why, there's a red lollipop in my bag. Why not see for yourself?
Oh, no, I'm not falling for that again.
Okej.
I have your damn lollipop, kid.
Yummy!
Okay, I held up my end. Now get in the bag.
I want a cell phone.
What?
You heard me.
No właśnie. Pamiętajcie, jak chcecie ratować biedne sieroty, które zostały porwane, to najpierw lizak, potem telefon komórkowy.
I'll be right.
I to jest w pełni też normalne. Nie wiem. Nie wiem, może moja żona potwierdzi, że tak się robi.
Nie wiem co.
E, że jak ratujesz y, dziecko z sierocińca, w sensie e, sierotę, która została tam porwana, to najpierw dajesz jej lizaka, później telefon komórkowy, żeby wskoczyła do torby, bo takie dzieci pakuje się do torby, jak się je ratuje.
No jak?
Jest telefon, okej. Kupujemy. Ile? pięćset. No taki tani ten telefon, bardziej cegła niż telefon. Ale okej. Wrócimy oczywiście z telefonem. Ciekawe, co jeszcze będzie chciała. Straszny kawał powrotu. Dobrze, nie trzeba przez całą jaskinię przechodzić od nowa, więc to jest bardzo duży plus. Można dostać się na tyły. Okej, dawaj.
Greeting and great.
Personal risk, I have obtained your phone.
Oh, no unlimited data plan.
No nie, a po co ci?
Read it in the bag.
But I...
If the next words out of your mouth are, I want a pony,
Oh, you're going to get me a pony.
I guess all little
It's a universal co-
Okej. No to jeszcze trzeba przynieść jej konika. Znaczy kucyka dokładniej. Dobra. Ilu was tu jest? Starczy. Jeszcze żaden łuku nie dał. W sensie kuszy. Strzelali do mnie kuszą, ale już podnieść pod nich jej nie można. Dobra. Nozzleford. On ma wszystko. Jest pony. Drogi? Jeden dolar. Okej, takiego konia to ja mogę kupować. W sumie nikt nie powiedział, że musi być żywy. Także damy jej po prostu pluszaka. Kawał drogi. Demon Cave. I lecimy.
greetings. Here's your stupid pony. What do you want now?
Nic.
A pony! But what I want more than anything else in the whole world is
Here it comes.
a daddy.
O, no i to jest... To, to akurat rozumiem, że to jest coś, cze-, czego byś, co byś chciała mm, na normalnie, tak? Uh, asking for...
No to nie jest... No to jest problem, ale to nie jest jej wina, że ma problem, no. I guess I got to pay a drunk to be your daddy. No to nie jest chyba coś, co ona by chciała usłyszeć. Może
Maybe for Christmas, ask Santa.
Mikołaj by coś zaradził.
Daddy?
Well, you see, uh...
Well.
Please? Just for one day?
Wiesz co, chyba w drugiej części. Zostawię cię w drugiej części. Poproszę Mikołaja, żeby był twoim tatą.
To a
Ale powiem wam, że jakbym jechał z ojcem na tandemie i sam bym miał i sam bym miał pedałować, a mój tata by trzymał nogi na kierownicy, to bym zszedł z roweru i poszedł pieszo. No to jest więcej niż pewne. Dobra. Czekajcie, ale teraz nie powiem, którędyś, którąś drogą się przedostać dalej. Po, oczywiście najpierw poziom. Więcej obrażeń broniami dystansowymi. Trójka dzieci uwolniona. Trójka sierot. Czy ja mam jeszcze jakieś zadanie do oddania? Demonic Gate to tak. Grave Delivery, ale to teraz będę szedł dopiero oddać, bo to jest gdzieś dalej. I ten Ogreland mnie niepokoi, bo tam generalnie nic nie było. A raczej nie powinno być coś takiego, że idziemy do miejsca, w którym nic nie ma. Coś tam nawet expa z nich leci. No proszę, proszę. A ciebie też nastrzała? Ciebie nie nastrzała, to idę dalej. To w nosie te oka, które strzelają. Przebijamy się do e, Demon Gate. Oczywiście otwieramy i dajemy dzidę. Zostawiłbyś mnie. Dobra, co tu mamy?
Hi, I'm Fred Applestabber, world's greatest felt salesman. Because you haven't got felt until you got felt by Freen.
Okej.
I'd like to get, uh, I mean, buy some felt.
Of course you do. That's why you came to the best in the business. I've texture, viscosity, and scent.
No zaraz zobaczymy, czy chcemy na pewno.
All for the low, low price of one dollar. So, what kind of felt would you like?
A...
Oczywiście, że różowy.
Pink, heart-shaped, and strawberry-scented.
I knew it the second I laid eyes on you. You are a man of impeccable taste and distinction. Yes, sir.
No dawaj.
The trick?
Uh,
Ale ja chcę wszystkie. Dawaj mi kolejny.
something that...
No okej.
Be sure to...
Fancy felt. A to nic mi nie daje, tak? Po, po prostu sobie jest, okej. Tu mamy to. W ogóle sobie zrobimy sorcik. Okej. O, tu są te pająki. Gdzie jesteście? Tu jesteś. O nie, immune! Dawajcie klucza. Dawaj klucza. Okej, klucza nie dałem. Znaczy jeden mam. Sobie otworzymy. Co dostałem? Oczywiście dalej bez nowego łuku, no bo po co komu łuk? I gdzie idziemy? Idziemy tu w dół. O, tu są same stealth spidery. Tu jest notateczka. Bum, w latającą świnię. Okej. Dobra, leczonko. O.
Deathspank, that's the man I
A ja się leczę cały czas.
to the southeastern farmlands and deliver it to Miz Ima Applehole.
Gdzie są ten...
Another package? Can't you see I have more important things to do?
Thanks, Deathspank.
No.
You're a real
No. No może i jest takim trochę słodziakiem. Nie, żartuję. Deathspank jest bezwzględnym bohaterem, który pomaga wszystkim. Dobra. O, jeszcze lody dostałem inne. Ice cream sandal.
Senator, you seem a bit grumpy. Can I help?
A band of orcs stole the packages I was delivering. They ran off to their camp nearby.
I can get your stolen packages.
Okej. A bo to tu. A jest gdzieś jeszcze toaleta po drodze? Skorzystałbym z outhouse'u. Ogólnie by się przydał. Jest i toaletka, okej. Pyr, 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 lecimy w toaletę.
A co z tymi latającymi świniami? Taki siódmy poziom to taka trochę bieda tutaj. To coś jest? Nie. Okej. Lecimy w toaletę, tu gdzieś była jeszcze paczka, żebym jej nie przegapił później. Okej. Jeszcze tego by mi brakowało. No to co? Kończymy przy toalecie i będziemy się widzieć w kolejnym odcinku od oczywiście tego Outhouse'a. A na kolejny odcinek ja rzecz jasna serdecznie Was zapraszam. Jeżeli ten materiał Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę i komentarz, subskrypcję z dzwoneczkiem, aby nie przegapić kolejnych odcinków. A tymczasem życzę Wam miłego dnia, miłego wieczora. Do zobaczenia i do usłyszenia. Cześć!